Jeden, dwa albo trzy. Od razu mówię, Margaret nie wie, jakie to są piosenki.
Bramka numer jeden.
Yy, idź na całość, dobrze. Yy, <laughs> to maestro, proszę.
Ale powiesz mi, co to za piosenka, czy co?
No zaraz usłyszysz.
Ha, ha, ha. Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił o spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał. Wolny tak. Wow, kocham ten numer. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdę, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Ha. Czas nas uczy pogody, tak od lat. Kocham, Grażyna Łobaszewska, wow. No i co? Jak na osobę, która nie umie śpiewać? Całkiem nie. Dziękuję bardzo.
Przepięknie brzmi.
Dziękuję bardzo.
Zdecydowaliście, to nie wejdzie do programu. <laughs> Małgosia. No trochę słyszę, to było bardzo dobre.
No, było.
No jak na kogoś, kto nie umie śpiewać, to całkiem spoko.
Było. Powiem ci, Kicia, dałaś radę.
Mm.
Powiedz mi, co ty masz wspólnego z rapem?
Czemu Kicia zakłada, że ma coś do ukrycia? A może nie dlatego cię unika? Kicia, wiesz, że nie ma zbliżeń bez ryzyka. Teraz twoja cisza to dla niego jest muzyka. Ty. No, trochę sobie romansowałam.
He, he, he.